Witam wszystkich, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku znowu o zdrapkach, szczęśliwe linie, zakup za 9 zł, jedna taka zdrapka kosztuje 3 zł. Zobaczymy, czy coś mi się uda wygrać. Każdy z nas podobno ma tutaj gdzieś na ręce szczęśliwą linię. <laughs> Czy jakoś tak. Dobra, zaczynamy, żeby nie tracić czasu, bo podejrzewam, że to będzie przynajmniej 10 minut. Także lecimy z tymi zdrapkami i zobaczymy, czy coś tutaj uda mi się wygrać. Ja jeszcze postaram się zrobić tutaj większe zbliżenie, żeby było widać, co tam drapie. Także okej, myślę, że tak będzie spoko. To zaczynamy zabawę. Pierwsze pole i mamy gwiazdeczkę. Szukamy tutaj gwiazdy. Jest jedna gwiazda. Ale czy to jest taka gwiazda betlejemska, czy blondyna? To się okaże przy jakiejś wygranej. Dobra, zobaczymy. Tutaj druga gwiazda, trzecia gwiazda, nie ma trzeciej gwiazdy. Także dwie gwiazdy za pierwszym razem. Lecimy dalej. I tutaj mamy jabłuszko. Szukamy jabłuszka. Tu nie ma jabłuszka, tu nie ma. Tu też nie ma jabłuszka. I tu też nie ma jabłuszka. Drugie pole już od razu takie pudło. Arbuzik. Szukamy arbuza. Arbuz jest tutaj. Jeden, drugi arbuz. Trzymamy trzeciego arbuza gdzieś. Nie ma, tylko były dwa arbuzy. Co my tutaj mamy? Księżyc. O kurczę, wiecie co? Zauważyłem, że jak zdrapuję te drapki, to potem robi się taki pył z tego zdrapywania, także ja zrobię teraz inaczej. Tego pyłu nie będę tutaj gdzieś spychał na tą matę, bo potem jest trochę sprzątania, także na razie nic nie będę robił. Dobra, szukamy księżyca. Księżyc, banan, tutaj nie ma, tutaj nie ma, jest jeden księżyc na samym dole. I lecimy dalej. Jeszcze raz tylko szybko sprawdzę, czy nie przegapiłem. Nie, tylko jeden księżyc, dobra.
Jabłko, jabłko też jest. Oj, to źle tutaj coś zaznaczyłem. Czyli na razie mamy wszystkie trafne, także skreślę tą jedynkę. Będę stawiał X-a na pudle. Także dobra, no widzicie, pospieszyłem się troszeczkę z tym moim magicznym systemem sprawdzania. Także lecimy dalej. Na razie wszystkie są trafne. Korona. Szukamy korony. Słuchajcie, mamy koronę tutaj. Tutaj już wyżej nie widzę żadnej koronki. Tutaj też i tutaj też. Ok, korona była. Truskawka. Szukamy truskawki. Truskaweczka jest tutaj. Nie widzicie to? Widzicie, ok, fajnie. Truskawka jest tu, tu nie ma. Tu jest truskawka następna.
Ok. Lecimy dalej. Czy truskawka jest? Nie ma. Ok. Czyli zdrapujemy następny. I tutaj mamy śliweczkę. Szukamy śliwki. Śliwka jest też tutaj. Śliwka jedna. Tutaj nie ma. Śliwka jest jeszcze tutaj. I śliwka jest tu. Czyli mieliśmy aż 3 śliwki. No, 3 śliweczki. Dobra, lecimy dalej. Sztabka złota, czyli złoto. Tu mamy na górze jedną sztabkę złota. Niżej mamy, jest wygrana. Pierwsza wygrana. O kurde, co tu będzie? Pewnie na piwko. Czyli mamy w zdrapce już jedną wygraną, <clears throat> ale jeszcze jej nie będę odkrywał. Także zrobimy coś w ogóle całkiem innego. Ja na tym filmiku zdrapię tylko tą jedną zdrapkę, a potem być może jeszcze pokażę wam w następnych filmikach te dwie następne, żeby nie tracić czasu. Powiedzmy, że chcę zrobić na moim kanale taką serię zdrapek. No nie wiem dlaczego, podoba mi się to w jakiś sposób. Także mamy, słuchajcie, jedną wygraną tutaj. Ja to ładnie jeszcze może tak zrobię, żeby to było ładnie zdrapane, fajnie, ta linia. Wygranej na razie nie będę odsłaniał. Żeby was nie skłamać, no to faktycznie jest złoto, mam złoto, mam ananasa i mam koronę, tak? Czyli wygrana jest na 100%. Lecimy dalej ze zdrapką. Być może zdarzy się taka sytuacja, że będzie jeszcze następne pole, bo już miałem taką jedną zdrapkę, że były dwie linie. Ej, cichutko. No i mamy co? Winogron. Szukamy winogrona. Tu nie ma, tu nie ma. No i winogrona nie ma, czyli robimy sobie na mojej magicznej kartce takiego Xa, który nam pozwoli teoretycznie tam stwierdzić naszą wygraną, jeżeli coś by tam było. Tęcza. Szukamy tęczy. Banan, banan, banan. Widzicie, już drugi jest X, czyli dwa pudła już mieliśmy z tęczą. Jeszcze się upewnię na 100%. No tak, nie ma tęczy. Nie, jest tęcza. Przepraszam was. Widzicie? Troszeczkę źle to robię. Śpieszę się za bardzo, a jak wiemy, pośpiech nie jest wskazany. Czyli mamy tutaj tęczę. Jedną. No i dobra, i lecimy dalej. Co tu mamy? Klucz. Zobaczmy sobie klucz. Jest klucz.
Słuchajcie, jest jeden klucz. Ej, cisza, bo ja tutaj, kurde, zdrapkę zdrapuję. Cichutko, łobuzy. Kiedy skręcę, to wy musicie się jak zwykle drzeć. Cicho. No, przemówiłem do nich, popatrzyła się, pomyślała sobie, ale dureń, co on tam gada. Dobra, lecimy dalej. Banan. Słuchajcie, banan jest tutaj jeden. Bananik. Lecimy niżej. Banan jest jeszcze tutaj. No i więcej bananów już tutaj nie widzę do zdrapania. Także jeszcze mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem pól. No to lecimy dalej. Jedna wygrana już jest na 100%. Sakwa. Szukamy sakwy. Tu nie ma sakwy, tu nie ma. Pomarańcza, garnek. Sakwa. Nie ma sakwy niestety. Czyli jakby drugie pudło. Na 100% już teraz jestem pewny. Sakwy nie ma. Chociaż jeszcze raz przejrzę. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. I tu też nie ma. Dobra, lecimy następne. Pika mamy. Szukamy pika gdzieś. Tu nie ma. Tref, diament. Pik jest tutaj. Pik jest tu. Lecimy niżej. I nie ma już więcej nic. Dobra. Czyli lecimy teraz z czym? Z diamentem. Diament. Szukamy diamentu. Diament jest tu. Diament jest tu. Diament jest jeszcze tutaj. No kurczę, no ten los jest naprawdę bardzo szczęśliwy. Słuchajcie, no druga linia szczęśliwa. Ja pierdzielę, co to będzie? Szał. Albo będzie impreza gruba, <laughs> albo cienka. Zobaczymy. Słuchajcie, mam dwie wygrane. Dwie linie. Żeby jeszcze raz się upewnić. Mam śliwkę, mam diament, mam gwiazdę. No nie okłamuję was serialnie, aż trudno mi w to jest teraz uwierzyć, bo mam dwie linie, dwie wygrane. I teraz pytanie, czy to będzie 3 zł, czy będzie 6, czy 9, a czy może będzie 36 tysięcy, albo na przykład, ile tam jeszcze jest? 3600. 360 zł też jeszcze jest, z tego co widziałem. 36 zł. Także no zobaczymy zresztą, nie ma co tutaj już kurde się podniecać za bardzo. Chyba że będzie następna jakaś trzecia linia. No to już wtedy powiem wam szczerze, że już byłoby grubo, naprawdę. Byłoby bardzo grubo, jakby była trzecia linia. Dobra, lecimy dalej. O, co tu był? Diament. Aha, jeszcze diament. Zobaczę, czy nie ma gdzieś niżej. Nie ma diamentu. No to lecimy dalej. I mamy tutaj wiśnie. Szukamy wiśni. Wiśni nie ma. Tu są wiśnie jedne.
Tu są wiśnie, drugie wiśnie są tutaj. Mamo! Mam dwie linie skreślone. Chodź na chwilę, mam dwie linie. Mojej mamy to... <laughs> Mojej mamy to nie interesuje. Wczoraj też się podjarałem jakąś krzywką, że niby wygrałem 1000, a się okazało, że tam małe literki nie biorą udziału w tym losie, także spoko luz. Ale teraz jest naprawdę tutaj wygrana, nie ma żadnej ściemy. To jest wszystko kręcone na żywca, także myślę, że będzie fajny filmik, dosyć emocjonujący. Też się na pewno zastanawiacie, jaka tu będzie wygrana. Ale to zobaczymy za chwilę. Słuchajcie, lecimy dalej. Pomarańcze mamy. Pomarańcza. Czy jest gdzieś pomarańcza? Tu nie ma pomarańczy, tu nie ma. Tu jest pomarańcza. Słuchajcie, pomarańcza. Jedna. Więcej nie ma. Mamy trzy pola jeszcze. Dosyć ciekawy układ jest tutaj tej zdrapki. No to zdrapujemy następne pole. Dzwon. Czy będzie dzwon? Dzwon jest. Jeden. Słuchajcie, jeden dzwon. Drugi dzwon. Czy ja miałem pika? Tak, słuchajcie, mam tu pika, którego nie zdrapałem. Także lecimy z następnym. No i kurde, ja pierdzielę. Czy jeszcze jest dzwon? Tu jest dzwon. Ale fajna ta zdrapka jest, ja pierdzielę. No przynajmniej słuchajcie, no to teraz takie coś. Wydałem 9 zł za tą zdrapkę. To już mam dwie linie, to teoretycznie prawie mi się zwróciło, jeżeli będę miał dwa razy po 3 zł. Zwróci mi się ta część. Także spoko, fajnie. Okej. Która jest godzina? 18:53. 18:53, tam jest chyba do 20 czynne, także może jeszcze dzisiaj podejdę, jak będzie jakaś ciekawa wygrana. Z tego co pamiętam, to pani mi mówiła, że wypłacają do 2000, czy jakoś tak. Dobra, dzwon jest, tutaj też, to lecimy. Ostatnie dwa pola. Gruszka. No nie wierzę, po prostu nie wierzę. Serio, teraz są emocje w cholerę. Słuchajcie, trzecia linia. Trzecia linia, gruszka. To już jest naprawdę poważna sprawa, bo tu mogą być już wygrane konkretne. Także mam trzy linie. Raz, dwa, trzy linie. No i zobaczymy, czy to będą po 3 złote. Ja pierdzielę, czwarta linia. Słuchajcie, to jest chyba najszczęśliwszy los, jaki w życiu kupiłem, kurde, do tej pory. Czwarta linia.
Czyli 4 wygrane w jednym losie. To jak trafię chociaż 36 zł, to będzie zajebiście. Ale emocje, ja! Nie, to ja jeszcze muszę raz popatrzeć, czy ja to na pewno dobrze widzę. <laughs> Aż jestem w szoku. Gruszka. No jest gruszka, kolejna linia. Jabłko. Mam jabłko. Mamo! Jest jabłko i arbuz. I słuchajcie, arbuz. Jest arbuz. Mamo, mam 4 linie! Rozumiesz to? Słyszysz? Mamo! Moja mama udaje, że nie słyszy. Ale przysięgam, no kuźwa, popatrzcie się. Mamy jedna linia, druga linia, trzecia linia, czwarta linia. 4 linie, kurde. Także tu już może być naprawdę konkretna wygrana. Emocje jak na stadionie olimpijskim. I ostatnie pole, proszę państwa. Słoń. Szukamy słonia. Tu nie ma, tu nie ma. Ja pierdzielę, piąta linia. Słoń, patrzcie, tutaj jest słoń, kuźwa. Przysięgam, to jest no coś niesamowitego, no jestem w szoku. Słoń, jest słoń, śliwka, śliweczka jest, podkowa, podkowę mam, podkowa jest, no i co, banan, księżyc, tęcza. Gdzie ja tego banana miałem? Tutaj jest banan. Ja pierdzielę. Jedna linia, druga linia, trzecia linia, czwarta linia, piąta linia. Jest to nakręcone, będzie na YouTubie. Niesamowity los. Pytanie tylko, ile wygram w tym losie. To jest po prostu masakra. A byłem u koleżanki dzisiaj i mówię do niej, a kupię sobie losy, zdrapki, żeby sobie zdrapać. Bo tam coś zaczęliśmy gadać o tym, że... A, nieważne zresztą. Także lecimy od samej góry. Przekręcę tą zdrapkę w ten sposób. Powiększę to. Jeszcze bardziej. I teraz kulminacyjny moment, po prostu coś pięknego. No jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta linia. No 5 linii w jednej zdrapce. To będzie chyba kultowy filmik na moim kanale, kuźwa, bo... A tu będzie takie coś. 3, 3, 3, 3, 6, 9, 12, 15. To i tak mi się zwróci los. Ha, ha, ha. Dobra, lecę z pierwszą wygraną. Uwaga, to jest chyba najlepszy moment w filmiku w tym momencie. Skreślam wygraną pierwszą. <laughs> 3 złote. Super. Dobra, lecimy z następną linią. Uwaga. Powoli będę to robił, bardzo powoli.
Oj, następne 3 złote. Proszę Państwa, no czy niżej będzie 3 złote? Jak będzie, to się wnerwię. Uwaga! Lecimy z następnym losem. <laughs> O Jezu, to jest coś pięknego. Fajne emocje są, naprawdę super emocje. Nieważne ile wygram, ale to ważne, że będzie kurde fajny filmik, naprawdę super. 3, 6, 9. Zwróciły mi się już 3 losy. Wow! Czwarta linia. Lecimy z czwartą linią, tutaj gdzie są te 4 pola. I ciekawe, czy będzie coś... No też 3 złote, no wiecie co? Słuchajcie, ci co zdrapki robicie. No nie bądźcie tacy, dajcie trochę zarobić. Czyli mamy 3, 6, 9, 12 zł. I uwaga, ostatnia linia. Ale to jest naprawdę, żeby w jednej zdrapce raz, dwa, trzy, cztery, pięć linii i nie, żeby nie było grubej wygranej, to się popłaczę zaraz. Dobra, lecimy. Żeby nie trzymać dłużej. <laughs> Ktoś chyba to specjalnie zrobił. Dobra, 3, 6, 9, 12, 15 zł. Jeszcze tylko sobie przejrzę. Raz, czy nie mam takiego trefla, bo mogłem to przeoczyć, znając moje skreślanie tutaj. No nie, trefla na pewno nie ma. Garnka. Garnka też na 100% nie ma, bo nie widziałem. Garnek pusty. No i co mamy? Trefla. Trefla to już patrzyłem, nie ma. No i gruszka. Ej, jeszcze jedna będzie wygrana. Jeszcze jedna. Nie, no nie wierzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć linii. No dobra, gruszka. Ale patrzcie, jak to się fajnie... Jeszcze raz muszę... Czekajcie, bo ja kuźwa, czego... No jest gruszka tutaj. No to skreślimy gruszkę. Jeszcze raz się upewnię. Gruszka, diament. Diament, czy ja z gwiazdą nie pomyliłem? Nie, jest gwiazda, jest diament. No i arbuz. Jest. No to słuchajcie, no takiego losu przysięgam, że w życiu nie miałem. To powinni puszczać w tym, w lotto, mój filmik. Bo aż mi mowę odbiera. Dobra, czyli następne, czy będzie 3, 6, 9, 12, 15, no to będzie 18 zł. Przynajmniej. Dobra, lecimy z tym ostatnim polem. Ostatnia nadzieja. Ostatnia deska ratunku. Ja, no wszystkie trójki pozdrapywałem. To był... Nie, ten los to był specjalnie tak zrobiony. Same trójki, no. Ale coś pięknego, naprawdę. Ten los mnie rozwalił na części pierwsze. No trefla na pewno nie mam. Jeszcze raz sprawdzę, bo to było już w ogóle... Nie, nie ma. Tu jest pik. I gdzie są te linie, które ona mówiła, żebym jej skreślał? Aha, tutaj. Dobra, tutaj.
Słuchajcie, ja idę do pani, żeby wypłaciła mi ile? W sumie 3, 6, 9, 12, 15, 18 zł. Czyli zwróciło mi się 9 zł razy 2. Zarąbisty los. To jest chyba najpiękniejszy los, jaki kurde w życiu miałem z tymi zdrapkami szczęśliwe linie. Serio, takie emocje. Szkoda, że się nie trafiło, kurczę, te 36 tysięcy, bo to był niesamowity zastrzyk pieniędzy na remont mieszkania w przyszłości, jakbym dostał oczywiście do remontu, bo niestety nie jest zbyt ciekawie u mnie w życiu pod pewnymi względami, ale to coś pięknego jest, kurde. Aż mnie korci, żeby pozdrapywać, no tutaj na pewno raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pól do zdrapania, tak? Dobra, jeszcze raz sobie przelecę tylko od góry. Trefl. No nie ma trefla. Trefla tutaj też, garnka też. Także słuchajcie, no 18 zł, niesamowity los, uwieczniony na nagraniu, szczęśliwe linie. Czy ktoś miał taki los w Polsce, żeby miał też tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć linii w jednym losie i żeby nie trafił, kurde, grubszej kasy? Chciałbym zobaczyć gdzieś, kurde, jak ktoś z was zdrapuje te zdrapki i ma jakieś namiary na ciekawe filmiki ze szczęśliwymi liniami, to proszę dajcie namiary w komentarzu, bo ten los rozwalił mi dzisiaj system. Aż się idę napiję zaraz piwka. To było na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się i grajcie, bo pamiętajcie, kto nie ma szczęścia w miłości, ten ma szczęście w hazardzie. Oczko takie puszczam teraz. Na razie, trzymajcie się.